Czyli zobaczcie, jesteśmy w Radzyminie u naszych klientów pod Warszawą na kolejnym montażu instalacji fotowoltaicznych z inwerterem hybrydowym marki Deye, z magazynem energii również marki Deye. W tym wypadku inwerter hybrydowy 10 kW, ponieważ też montujemy instalację 10 kW. I co jest ważne, ten inwerter w awaryjnym zasilaniu, bo oczywiście ono tutaj jest, według mnie musi być wszędzie, jak mamy inwerter hybrydowy z magazynem energii, zapewni klientom 10 kW mocy na backupie. Czyli bardzo, bardzo dużo. Mamy tutaj magazyn energii 10 kWh. Taki chcieli nasi klienci i oni wcześniej płacili rachunki w okolicach 300 zł mniej więcej miesięcznie, czyli nie były to jakieś wielkie rachunki, słuchajcie, nie? Na pewno nie były to rachunki pod 10 kW fotowoltaiki, ale tutaj pewnie w tym momencie to widzicie, mamy stary kocioł węglowy, jesteśmy tuż pod Warszawą. Do końca tego roku już absolutnie maksymalnie jest czas na wymianę tego typu kotłów, więc będziemy montować tutaj pompę ciepła. Klienci mają ładnie ocieplony dom, klienci mają dużo podłogówki u siebie w domu i dom klientów jest po prostu na pompę ciepła przygotowany. Jeżeli Ty jesteś właścicielem domu jednorodzinnego i płacisz za prąd na przykład, albo masz stary kocioł, mieszkasz na Mazowszu, trzeba już go wymienić i chciałbyś to zrobić z dotacją, ponieważ tutaj klienci otrzymują 40% dofinansowania z programu Czyste Powietrze na wymianę kotła węglowego na pompę ciepła, to zgłoś się do mnie. Wiemy, jak się coś takiego robi, wiemy, jak do tego się dobiera instalację fotowoltaiczną, wiemy, jak pozyskuje się to dofinansowanie, wcześniej wykonując audyt energetyczny, który jest konieczny, i jesteśmy w stanie Ci z tym wszystkim pomóc.